Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiejsze czytanie jest o paniach i panach, czyli o Was, o Waszych związkach i o Waszych relacjach. I to może być tak, że on coś od Was otrzymał i tutaj w zamian, żeby Wam się za to odwdzięczyć, on chce Wam dać tyle samo, ile od Was dostał. No właśnie, czyli Wy tutaj otrzymacie od niego tyle samo, ile od niego dostaliście. No właśnie, i on tak naprawdę możliwe, że Wy tutaj włożyliście w to wiele pracy, wiele trudu i wysiłku, żeby móc mu coś dać, tak naprawdę z siebie, ze swojego wnętrza. Wy macie połączenie duchowe, ale Was łączy miłość duchowo i Wy tak naprawdę włożyliście w to wiele pracy, wiele trudu, żeby dać mu tą miłość duchową. Ta miłość duchowa, to połączenie duchowe otworzy Wam bramy do Waszego szczęścia. Czyli on Wam da to, czego oczekiwaliście, na co być może czekaliście, na co liczyliście, za czym tak naprawdę tęskniliście. Być może co już straciliście. No właśnie, czyli on odda Wam to, co straciliście, być może przez niego albo przez kogoś innego, sprawi, że to coś wróci do waszego życia. Może on był tym czymś, tym kimś, za kim tęskniliście, kto odszedł z waszego życia i teraz wraca, żeby zwrócić wam siebie. No właśnie, on wraca do waszego życia odmieniony, ponieważ przyszedł Przychodzi do Was bardziej dojrzalszy, mądrzejszy, ponieważ on przeszedł transformację duchową, czyli przemianę taką wewnętrzną, ale również zewnętrzną, bo on się zmienił zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie. No i ta jego miłość duchowa też przeszła przemianę, też przeszła jakąś przemianę. No ta miłość, którą on do Was czuje, te uczucia, które czuje, są bardzo głębokie. No właśnie, ja mam wrażenie, że one są w nim głęboko zakorzenione i on tutaj na nowo jakby sięgnął po te uczucia w głąb siebie. Ta miłość jest spełnieniem jego marzeń. Wy tworzycie idealną parę, idealny związek, który jest trwały, stabilny, mocny, oparty na trwałych i solidnych podstawach, również tych uczuciowych. Jego powrót tutaj coś zakończy w waszym życiu i da wam pełnię szczęścia. No właśnie, coś zostanie zburzone, coś zostanie zakończone, ale jednocześnie tutaj na zgliszczach tego, co runęło, zostanie zbudowane przez niego coś nowego i on to zrobi stopniowo, powoli, z głową. Każdy następny krok on będzie miał przemyślany, on będzie dążył do zwycięstwa, będzie walczył o to zwycięstwo, żeby tutaj móc coś zakończyć, odejść od czegoś i rozpocząć coś zupełnie nowego. On jest bardzo zapracowany. Ja mam wrażenie, że on bardzo intensywnie tutaj pracuje nad waszym połączeniem duchowym, nad waszą miłością duchową, ale mam wrażenie, że on oczyszcza tutaj swoją duszę i swoje wnętrze, ale też swoje życie, takie duchowe, z tego wszystkiego, co jest toksyczne.
I dopiero po oczyszczeniu, no właśnie, z tych toksycznych rzeczy ze swojego życia i samego siebie on uzyska odpowiedź na swoje modlitwy. Kochani, kochani, to jest koniec na dzisiaj. Żegnam się z Wami i zapraszam Was na moje kolejne czytania.